Jeszcze chodzą parami, jeszcze rozmawiają. Jak długo jeszcze będą się do siebie uśmiechać? A co sygnalizuje ten żołnierz? Jaką ważną wiadomość przekazuje? Że są gotowi? Że czekają na rozkaz? Zdaje się, że księżnej Daisy nie udało się uratować pokoju w Europie. W każdym razie, sądząc po ruchach wojsk, na pewno jej się to nie udało. Natomiast cesarz jest wyraźnie kontent. Najwyraźniej wierzy w swą szczęśliwą gwiazdę.
Skończyła się wojna. Ci, co przeżyli, wracali. Wracał też górnik Grela. Tutaj ujęty przez pałacowego fotografa, z sentymentu pewnie. Nie na długo wrócił Grela do domu. Śląsk na mocy układu wersalskiego przypadł Niemcom i przeciwko takiemu ustaleniu Grela trzykrotnie chwytał za broń. Za trzecim razem odniósł sukces. Część Śląska wróciła do Polski. A tak wyglądali ci, którzy wtedy chwycili za broń.